Witam, prawda?
Witam, prawda?
Przy meteorze przywołującym stworzenia z piekielnych czeluści stoją dwaj bohaterowie i gadają o bzdurach. Czyli to, co lubicie oglądać.
Tak, my możemy o bzdurach gadać, bo myślę, że tutaj za nas brudną robotę wykonują ciecie. W razie czego to oni napierdalają, my możemy nie myśleć. Ale no jakbym ich tak zostawił samych sobie, zobaczę. No, napierdalają srogo. A mi sobie radzą.
Tak się wkminiłem w klepanie potworków, że nawet nie patrzę, czy level przechodzę. Jest zbyt pięknie. Nie potrzebuję żadnych dodatkowych umiejętności.
Rozpraszacz. No to w ogóle handlarz stoi. Co on tu kurwa robi?
No bo przecież tu nie podejdą, nie? <laughs> Wiadomo, nie?
Traveler, come look at my wares.
On narysował kijem kreskę na tym, na piasku i mówi, że to macie nie przechodzić przez to.
A mo- A bo on po prostu, widzicie, tu macie karawanę, on na tej karawanie, o tutaj, w tej wazie, jakiś już wylał jakieś gówno, jakiegoś smroda i nie podchodzą do niego.
Oh, is that all?
No wtedy to by miało jeszcze jakiś, to by, to by było całkiem sensownym wytłumaczeniem nawet. Że jest takim specem, nie? Że może się rozjebać przy potworach, ale ma takie specyfiki, które odstraszają stuprocentowo. To by był, kurde, mistrz jakiś mądry. Mistrz mądrości chyba.
O, dużo amuletów ma. Bardzo dużo nawet.
Yes?
No ma tu jakieś
Pierścionki jakieś, coś tu ma ciekawego.
pierścionki dwadzieścia procent.
O, trzydzieści. trzydzieści dwa procent.
Co to jest elektryczność?
<clears throat> Ale niestety potki dalej średnie. Potki dalej średnie.
O, to se chyba wezmę. Te.
Pierwszy raz chyba kupiłem jakiś pierścień u handlarza.
Yy, poczekaj tam, obok, stań obok handlarza, zobacz jak jesteś zajebiście silny, spróbuj tą karawanę przesunąć.
Normalnie.
Kurwa, jaka siła.
Ech.
<laughs> Jak to wygląda?
Ty jak się tam schodzi? Gdzie ty, jak ty to zrobiłeś?
To normalnie. O, o. Jest i on. Zarażony sęp. Kolejny grobowiec.
Aligatory. Jaszczurolud Centurion. Jak, jak, jak se podjebały od ludzi te e, e, rangi.
Yy, rangi. Obo, <clears throat> obok mnie grobowiec, jak coś. Potężny centurion. Dobra, idę do tego grobowca, żeby go nie minąć. Kolejny grobowiec. Mamy jakieś zadanie poboczne w ogóle? Nie, wszystko zrobione. Jesteśmy tak zajebiści, że wszystko mamy zrobione.
Rozkminiałeś kiedyś dziady? Tą.
Yy, w szkole, ale powiem ci, że już później nie. Nie, nie, nie wspominam bardzo dobrze okresu lektur, bo czytałem wszystko i mieliśmy taką akcję na maturze, że nam kurwa z tego jebanego okręgu komisyjnego przysłali złe matury, nie?
Łe.
Wyobraź sobie taką, taką jaja, bo my byliśmy ostatnim rokiem, bo byliśmy w technikum, który pisał starą maturę, a w liceum pisali nową i ci debile nam kurwa nową maturę przysłali.
Aha.
No i można się było potem odwoływać, tylko że zajebiste było odwoływanie się, wyobraźcie sobie, odwołujecie się, bo ktoś się pojebał, ale wy tak naprawdę musicie drugi raz tą maturę pisać, nie? I większość ludzi na to machnęło ręką i stwierdziło, że i chuj już tam ten wynik jaki jest, to już
<laughs> Kurwa, jaki kocopał.
już jest, a nie, a nie, że kurwa w wakacje trzeba było drugi raz podchodzić, nie? No sorry, jak oni się pomylili, to powinno być tak, że kurwa wszyscy sto procent dostają, bo wyście się pojebali.
Ja pierdolę. Nie mogło być tak po prostu, nie?
No nie mogło być i wtedy się wkurwiliśmy ostro, a pamiętam ta babka z Polskiego jak się wkurwiła, bo chodziło o to, że tam nie było tych lektur, które my w ogóle mieliśmy w programie yy, do, do ogarnięcia, nie?
No, no.
No i tutaj było tak naprawdę pies pogrzebany.
No co za bzdura.
Jakie tam było lanie wody.
Tak czy jak mi chodziło bardziej o tą... Czy o tą... O to święto, nie? Bo tam chodziło o to, że po prostu ludzie się zbierali i rozpalali sobie kadzidełka i tak dalej i ten, był jakiś jeden mądry właśnie, on coś tam przyćpał i rozmawiał z duchami, no nie? No. I właśnie tak rozkminiałem, że było, było rozmawianie z duchami przez jakiegoś typa i tak dalej. No i rozkminiałem to, że najprawdopodobniej jak się tak bawili, to było coś takiego, że ktoś wymyślił, któryś tam mądry wymyślił jakiś specyfik, specyfik, od którego miał halucynacje, ale nie aż takie mocne, no nie? I najwidoczniej po prostu zbierali się tam dwa razy w roku i było tak, że ten se przyćpał i na przykład podchodził jakiś zenek i mówił, no, a możesz tam pogadać, możesz przywołać moją babcię, nie? No i ten się tam, jak był naćpany, to sobie, jak dobrze syna wkręcał, to sobie tą babcię wyobraził, no nie? A nawet sobie wyobraził to, że z nią gada. <laughs> No i pewnie...
A może nawet ją, a może nawet ją znał tam kiedyś i...
No, no właśnie. No i ten, no i, i wiesz, no i coś tam pogadali i ta babcia niby powiedziała, co trzeba zrobić, żeby było gites majonez, bo tam powiedzmy było coś właśnie nierozwiązane do końca, nie zdąży, nie zdążyli może czy coś. I ten, no i koleś tam, dobra, dzięki, dzięki, i dowiedział się, że musi na przykład zajebać osła, obedrzeć ze skóry, posypać się kurwa ryżem i zatańczyć, nie wiem, makarenę. I chuj, no i robił to i miał sumienie czyste, no nie, że z babcią wszystko ustalone zostało. No i w sumie, wiesz, takie, takie spoko, no nie? <laughs> Z tym, że oni wcześniej, że oni wtedy nie mieli pojęcia, że to jest halucynacja czy coś. No może przyćpał, sam nawet nie rozumiał tego na zasadzie halucynacji, tylko że święty kurwa proszek, no nie? Dzięki któremu widzi.
The truth is, I hate
No i ogólnie całkiem bekowe. Całkiem spoko.
No tam jakby wiecie, jak, jakby się tak zastanowić, to dużo tych yy, świąt, świąt pogańskich, czy nawet niektóre bóstwa, to potem inne religie pochłonęły, nie?
Back to this order.
No tak, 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 tak.
one hundred bat fangs.
Tu jesteśmy w nowym mieście w ogóle.
<clears throat> Święty Mikołaj, nie? Chyba na przykład.
Też, no.
Wydaje mi się, że...
That which they call a Telking passed through here. When it came.
O, o, lepsza zbroja, dobra, dobra.
Tak, jak zauważyliście, już trochę tego nie czytamy, nie? Ale chyba wybaczycie, bo to naprawdę wątpię, żeby ktoś tutaj przychodził po fabułę. Żeby ktoś grał po fabułę.
My weapons and armor are simply the best. Look for yourself. You'll find the best.
Dobra, lepsza zbroja, kupuję.
Breakfast at Tiffany, she said I think I...
Yy, czy chcesz pierścionek trzydzieści sześć procent odporności na zimno?
No.
Bo wydaje się spoko.
Chcę.
A, ten gracz znajduje się za daleko i nie może z nim handlować.
Okej, ale to wolne, ja nie chcę wolnych, kurde. Dajcie średnie chociaż. Dobra, czyli na razie nie ma.
Farewell.
Dzięks. trzydzieści jeden, tak?
trzydzieści sześć.
A, trzydzieści sześć, dobra, dobra, dobra. No mój stary miał trzydzieści jeden, <laughs> widocznie. W sensie, że...
Twój stary miał trzydzieści jeden lat.
W sensie, że nie mój stary, tylko...
<laughs>
Mój stary pierścionek. Dobra, nie chcę mi się przeglądać, znajdę sobie lepszą.
Thank you.
Dobra, dawajcie mi tą relikwię, odzyskaj relikwię.
Tutaj też trzeba portal pewnie odnaleźć gdzieś.
No jest. Tutaj.
Ano.
No już powoli kończymy ten Egipt, jak widzicie. Przedostatni teleport.
Wesołe klepanie potworków w różnych częściach świata.
Napić się z tej fontanny tak.
Wszyscy o tym marzymy.
O, tu dużo skurwieli. Ale wybijecie, kurde. Biegacie. Esencja chwały Amun-Ra.
Tu, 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 tu.
A Amun-Ra to już tak poważnie brzmi, nie?
No, no, no. Są takie właśnie, kurde, jakby słowa, które samym swoim dźwięk, wydźwiękiem
Tak, no.
z jakiegoś powodu po prostu połączenie y, brzmień y, niektórych wywołuje efekt. Na przykład jak masz wsi, wsi, bździ, wsi, wsi, bździu. Samo w sobie jak ktoś wsiu bździu, jak powiesz, to wiadomo, że to jest jakieś chuj, chuj wie co.
Bidu.
Wsiu bździu.
Bidu, bidu.
A Amon-Ra. Amon-Ra.
Że wydaje ci się, że jak ktoś mówi Amun, to kończy, nie? A tu nagle Ra.
Ra.
No, jest tak groźnie. Amun Ra. Amun Ra.
Zaraz ktoś w komentarzu napisze, weźcie sobie, zróbcie tam, idźcie do psychologa, idźcie sobie badania, bo chyba coś z wami jest nie tak.
No. To jeszcze możecie napisać, tylko nie piszcie mi. No kurwa, tam w dwunastej minucie trzydzieści pięć sekund miałeś taki pierścień, jakbyś go połączył tam z tamtą, co miałeś dwadzieścia odcinków wcześniej, to byś miał zajebisty tak kurwa procentowy D P S połączony z kurwa obroną przed żywiołami, że miałbyś endgame'owy ten, no, sprzęt, a ty zjebałeś. Do tego to nie piszcie.
Zjebałeś, zjebałeś, game over i od nowa zaczynamy. Zasuszony trup, okej.
Zasuszony. Dajcie mu się napić. Ha.
No właśnie, ciekawe, nie, dobra, my mamy te fontanny, to pewnie z tych fontan pijemy. Ale expa mało dają umarlaki, to mi się nie podoba.
No widzisz, jak kurde ludzie kiedyś wierzyli w takie rzeczy tak lightowo, jak demony, duchy and other shit, to jak łatwo ich można było pewnie w chuja zrobić, że hej, hej, dawaj tutaj, zobacz, ta, ta fontanna ma, posiada w sobie magiczną wodę, jak się tylko napijesz dosłownie łyka, to możesz popierdalać po pustyni przez cały dzień. <laughs> I ktoś to łyknął faktycznie.
No, no wiesz, to nie trzeba daleko szukać tych, to jak były te artefakty chrześcijańskie, nie? Ło, macie tu relikwie, a tak naprawdę większość z tego to były jakieś, kurwa, chuje muje, nie?
No.
Fałszowane, to bo giniesz. Umierasz marnie.
Jeszcze czasami damage mi wrzucą. O, ekipa. Ło, ale damage. Ale ja byłem też spoko.
A, bo masz to upiorne uderzenie, nie?
Ta, no ja byłem tak, tak poszło, poszło całkiem.
No, podle hunga munga, kurwa. To jest kurwa.
A to też było przejebane, nie? Jak robili sobie te piramidy i a tu pierdolnimy sobie tu pułapki, nie?
<laughs> A już wtedy byli, kurde, wiesz, szabrownicy pewnie.
Jak to rozkminiali. Tak, tak, byli, byli, byli.
Trzeba było zabezpieczyć przed, kurde.
Chyba było jakieś zadanie poboczne? A było splugawiony kapłan.
Spoczony kapłan Nepkemi. Muszę kichnąć. Zdążyłem wyciszyć. Wszystko inteligencja, kurwa.
Ile mam I Q? trzydzieści dwa na razie. Kurwa. Może bym już dupę umiał papierem podetrzeć. Takim I Q.
Nie wiem.
No <laughs> to i tak jest wątpliwe, ale jak będę mieć tysiąc dwieście inteligencji, no to już sto dwadzieścia I Q to już kurde, to już dobrze. Dobra, aha, bo my musimy do miasta wrócić, to okej. A nie, tu jest droga, kurwa, co ja robię? Ślepy?
A jakbyś na przykład, bo wiesz, to różnie z tymi testami bywa, no nie? Ale jakbyś był jeden taki uniwersalny w chuj test, że na zasadzie, że ty nawet nie musisz, kurwa, odpowiadać na pytania, bo możesz mieć gorszy dzień, możesz akurat coś inaczej zrozumieć. Nie, nie można temu w stu procentach pewnie ufać, ale mniej więcej pewnie tak. Ale byłoby po prostu coś takiego, że nie wiem, biorą, skanują ci łeb i ci wyliczają, ile masz I Q. I na przykład wyszłoby, że ileś tam masz i byś, kurwa, stwierdził, że kurwa chujowo mało. Myślałem, że mam więcej.
No trudno, no to byś, kurde, wiesz.
No co zrobisz, nie?
Yy, akurat nie, chociaż nad I Q idzie pracować, bo był taki gościu, który wychował dwie córki i właśnie robił jakiś eksperyment, yy, powiedzmy, że nie wiem, społeczny i chciał, żeby one właśnie, żeby je miały wysoki iloraz inteligencji.
No idzie, idzie.
Teraz wyobraźmy sobie, że te dwie kobiety, ta jedna to była jakaś mistrzyni przez wiele lat szachów, kobiet, a ta druga też jest na jakimś zajebiście wysokim rankingu tam w tych szachach, nie?
Tak, bo nawet kiedyś wspominałem, nie pamiętam jak, przy jakiej okazji, jak graliśmy, że można sobie polepszyć inteligencję chociażby pisząc pamiętniki.
A czy wydaje mi się, że tu musi być dużo prawdy, no bo przecież jak weźmiemy Afrykę i tam jest edukacja leży i kwiczy i tam średnia I Q jest dużo niższa gdzie, niż gdzieś tam w Europie, nie?
No to, to ci się też może z wiekiem... Z... Znaczy, jeżeli ktoś jest... No, a to było dla ciebie.
Z wiekiem się degraduje, nie? Chyba I Q. Z tego co kojarzę. Jeżeli nie będziesz trenował tego myślenia, no to...
Nie, no właśnie, no myślenie na pewno cały czas trzeba trenować. I można wtedy, wtedy zwiększać, ale jak ktoś na przykład... Mo, ktoś może być kumaty w chuj, ale na przykład zacznie, nie wiem, się tylko yy, otumaniać jakimś na przykład narkotykiem, to będzie głupi.
No, używki, nie?
No i tyle, no.
No albo na przykład w boksie, nie? Dostaniesz w łeb parę razy nie tak jak trzeba i też będziesz...
A, no to, to już tak fizycznie, no nie? Ale nawet to chodzi o to, że narkotyki nie, że fizycznie ci tam zjebią coś, tylko że po prostu ty przestaniesz mm, rozwijać swoją myśl, tylko będziesz się skupiał na tym, żeby być otumaniony, no to będziesz głupi wtedy, no. Trzeba...
Yy, trochę odskoczę od tematu, ale śmiać mi się chce, zachciało, jak weszliśmy w tą nową lokację i miejsce prawdy, witam prawda. <laughs>
Ech.
Jesteśmy w, jesteśmy tak naprawdę teraz w leżu, witam prawda.
Miejsce prawdy. Miejsce prawdy.
Witam prawda. Nie, z I Q na pewno można dużo popracować. Oczywiście są ludzie, którzy się rodzą już, kurna, geniuszami, nie? Chociaż wiem, że oni mają potem problemy, często są aspołeczni, że to też nie jest tak kolorowo.
No bo jeżeli od małego rozumie wszystko zupełnie inaczej niż inni, to może zwątpić trochę też w siebie, nie?
Tu jest sklep, w ogóle co? E, tu jest gościu ze sklepem.
No, no, widziałem, widziałem.
Znowu pośrodku, pośrodku pustyni.
Na pewno łatwiej się takiemu człowiekowi zagubić niż komuś, kto ma wokół siebie takich samych głupków, no nie? Jak on. No czuje się, że przynależy do czegoś, że jest git.
No a jeszcze, jeszcze wiesz, jeszcze patrzmy na to, że to są często też ludzie, którzy gdzieś tam przeskakują klasy, nie? No i dobra, no kurwa, potem nie masz rówieśników, tylko znowu masz jakichś ludzi, którzy są dużo starsi od ciebie i też nie wiesz, jak się odnaleźć, nie? Bo są tacy przechuje, co klasy przeskakują.
No, no. <laughs> Było tam, że jakiś, kurde, najmłodszy człowiek, który skończył studia i takie tam, nie? Ja pierdolę. <laughs> Tylko właśnie tutaj wtedy powstaje pytanie, czy to jest, bo na zasadzie, że on widocznie zajebiście potrafi się uczyć, ale czy to będzie jakiś taki wartościowy człowiek, wiesz, dla społeczeństwa, czy po prostu będzie zajebiście się umiał uczyć i rozumieć rzeczy takie.
Albo czy nie będzie takiej sytuacji, że, że on na przykład będzie zajebiście inteligentny, ale potem będzie wrakiem człowieka, bo no bo ten, nie?
Traveler, come look at my wares.
Bo yy, Kurwa, czekaj, bo teraz coś się zastanawiam. Yy, czy nie będzie wrakiem człowieka społecznie, nie?
No społecznie, no.
Bo nie, bo nie miał z kim się wychować i nie miał, rówie, nie miał rówieśników, nie mógł tam się pobawić zabawkami i tak dalej, tylko kurwa już go cisnęli z nauki.
Że na przykład właśnie będzie dobrze rozumiał y, rzeczy, których się nauczył w szkole, bo po prostu jak zobaczyli, że się szybko uczy, to go zaczęli wynosić na wyżyny, a on nie będzie po prostu rozumiał międzyludzkich jakichś kurwa zwykłych rzeczy. No bo właśnie, tak jak mówisz, nie? To jest odrzutkiem trochę mimo wszystko przez to. To nie wiem, czy to dla niego dobre będzie.
No mi się wydaje, że wiesz, że dziecko to jednak musi być dziecko, tak mi się nie podoba, nie podoba, nie? Że, że forsują...
Kurwa, dedłem.
Co ty gadasz?
No, no. Jakąś truciznę mi wjebali chyba.
Że forsują na małych dzieciach jakieś tam pojebane akcje, żeby się uczyły nie chuj wie czego. No ale to są kurwa małe dzieci, nie? Lepiej, żeby dzieci dziećmi były najpierw, wiesz.
Znaczy... Ta, ta, bo ty musisz się wszystkiego w życiu nauczyć po kolei. Yy, musisz, musisz, bo to jest tak, że ty przecież rozumie, zaczynasz rozumieć świat idąc przez, przezeń, prawda? I jeżeli nagle stwierdzą, że dobra, ale ty umiesz zajebiście matematykę, więc wszystko inne chuj, to będziesz robił zajebiste obliczenia, ale nie będziesz tym, nie będziesz nauczony życia zwyczajnie, no nie, po kolei.
To. Potem się okaże, że...
A to jest najważniejsze.
No tak jak w szkole, nie? Czasami dostawałeś wpierdol za to, że coś głupiego zrobiłeś, dostałeś ten wpierdol i już potem wiedziałeś, że masz tak nie robić, bo to było głupie, nie?
No, na przykład.
To tak jak na przykład jedynak, na przykład może być ktoś jedynakiem i myślę, że sobie może na wszystko pozwolić, bo w domu jest sam i rodzice mu kurwa do dupy wchodzą, a potem przychodzi do szkoły i się okazuje, że wpierdol dostanie, bo, bo tak naprawdę to on nie jest tutaj naj, najważniejszy, nie?
No dobrze, dobrze, no dobrze by jakby, no więc musi się nauczyć, no po prostu.
O, tu jest fajna kapliczka.
Tak jak Misza. Dobrze, że kurde jeszcze był młody, jak przejebał ten w szachy z tym mistrzem, bo potem by sobie właśnie myślał, że wiesz, świat, świat się wokół niego kręci i by...
Kręci, no.
No lipa była, była, nie? Im szybciej, tym lepiej. Jak zrozumie.
A potem przysz, przyszedł arcymistrz, rozjebał Miszę.
No i Misza się nauczył właśnie.
Totalnie pokazał, pokazał mu, że gdzie jest jego miejsce, że jeszcze daleko.
No. I Misza nie będzie się wtedy czuł wiecznie jakimś kurwa, wiesz, chuj wie kim. Trzeba sprowadzać też właśnie na odpowiednią drogę. Im szybciej zrozumie, tym lepiej niektóre rzeczy.
Dolina Królów. A w Dolinie Królów można znaleźć właśnie te wszystkie słynne piramidy.
Znamy, znamy Dolinę Królów. To akurat chciałbym odwiedzić. Nawet bardzo.
No i mamy sklepik.
Handlarinho.
Yes?
Co ty tu masz ciekawego?
No to akurat sklepik, fontanna, portal, zapisik.
Kurwa, akurat ma ten, akurat ma lepszą zbroję, przed chwilą wymieniałem.
Ha.
Be healthy.
I ja pierdolę, co za niefart. Dobra, idę znowu do tego. Do portalu...
No i chyba sobie w takim razie na tym skończymy ten odcinek, bo akurat jest fontanna.
Do Teb się przyniósł.
Do zobaczenia.
To daj mi jeszcze pół minuty. Sobie tą zbroję chociaż prze, prze ten, przetentegruję.
No, no dobra, to może <laughs> poza odcinkiem, nie?
Nie. No, cik.
Ja będę tu kurwa biegał i czekał na ciebie teraz.
Biegaj, biegaj.
Ja zrobię kurde ślady yy, na piasku. Ciekawe, czy da się coś napisać.
Na piasku. No pewnie się da. Napiszę witam, prawda?
No za dużo tych śladów teraz jest.
Dobra, jestem. Widzisz, szybko poszło.
Można by napisać, ale trzeba by się nabiegać w chuj. To w takim razie zobaczymy się w następnym odcinku. Na razie.
Na razie.